Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Mirror's Edge. Podziwiałem trochę budowlę, bardzo ładna architektura. W ogóle w jakim państwie się dzieje um, akcja Mirror's Edge'a nie wiadomo. Po rysach postaci ja bym obstawiał coś w stylu Japonia, Chiny, Azja, coś w tym deseń. Jednak jak wiadomo, tu nie chodzi o to, żeby to był jakiś...
Władze miasta badają śmierć prawnika
Dobrze, jest kandydat na burmistrza. Jejku, Kononowicz też był kandydatem na prezydenta, jakoś nic z tego nie wyszło. Dobra. Um, nie chodzi tu raczej o to, żeby to było jakieś konkretne miejsce, a raczej taki ogół utopijnego miasta, w którym e, mieszkańcy potrafią, znaczy w którym władza śledzi poczynania mieszkańców. No, dzięki. A żeby było śmieszniej, e, to, to będziemy biegać, uciekać przed policją. Słucham? Dobra, mniejsza o to. Nie dyskutuję z debilami. E, dzięki za ostrzeżenie, którego nie dosłyszałem, bo jestem przygłuchy. Proszę następnym razem uwzględnić prawa osób niepełnosprawnych. Ojej, snajperzy, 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 ja tu muszę uciekać. Fajnie, spoko. Jest miło i przyjemnie.
Wyłaź z kanałów, Faith. W pobliżu jest punkt dostępu obsługi. Znajdę ci nową trasę.
No to dzięki. No, co ty robisz, idiotko? Dobrze, jest. Dało się schować. No zamkniesz ten zawór wreszcie, czy nie? E, wspominałem coś o utopijnym mieście, w którym to... Tak. Oczywiście, zamyśliłem się i nie wiem, co gadam. E, to nie chodzi o to, żeby to akcja tego, tej gry toczyła się w jakimś konkretnym mieście, a raczej chodzi o ogół, o to, że władza kontroluje mieszkańców, wie wszystko na ich temat, a to wszystko, żeby walczyć e, z przestępstwami. Prawda? Był ostatnio taki demotywator, że nowoczesna technologia pozwala na śledzenie e, na śledzenie mm,
Otoczyli cię, Faith. Pakuj się do burzówek.
Na śledzenie poczynań każdego dowolnego człowieka za pomocą e, smartfonów, że smartfony po prostu widzą. Jejku. Dajcie mi dokończyć myśl. No tak, pobiegł. Prawda była. Eee, nowoczesna technologia potrafi sprawdzać e, kamerki ze smartfonów, by cały czas podglądać, co dana osoba robi. A jedynym sposobem tego uniknąć jest po prostu wyłączenie telefonu, wyjęcie z niego baterii. No a teraz się zastanów, dlaczego z iPhone'a nie da się wyjąć baterii. Zresztą nie tylko z iPhone'a, bo na przykład mój kolega też ma L G. O, dobra.
Ptaszyna odlatuje, chyba jest...
E, mój kolega ma L G i z niego też nie można wyjąć baterii. Bo na maturze myśmy gadali, a to po prostu wyjmij baterię i będzie wszystko ok. Tak, wyjmij baterię, no, zobacz, no. Wyjął? Wyjął, mhm. Ja ze swojego po prostu na maturę baterię wyjąłem. Potem wkładałem, a potem po prostu... E, a potem po prostu e, zakładałem. No i musiałem od, od nowa godzinę wpisać, to był minus. Zabawy e, z baterią. Zaraz, gdzie tu jest ziemia? A. Okej. Okay. E, to nie ma co się bawić e, z wyłączaniem telefonu samego, bo były takie sytuacje na maturze, że po prostu ktoś wyłączył telefon, ale był, miał włączony jakiś budzik, który działał, e, który budzik jakiś miał specjalny ustawiony i on uruchamiał telefon e, automatycznie. E, bo tak i no i mu się telefon ten włączył, tak? To jest taka śmieszna anegdotka, e, że ktoś, że dziecko, że chłopak przyszedł na maturę, w trakcie matury mu telefon e, zadzwonił. No i oczywiście kazali mu wyjść z tej matury. A co się stało? Mama <laughs> zadzwoniła, żeby się spytać, czy dojechał na maturę i czy wszystko w porządku. Um, no. Śluzo, otwórz się. O. Spoko. Skrypty, musiałem się odsunąć, za wcześnie podbiegłem. Zobaczę czas tylko, pozwolicie? No, na luzie.
Mam tu plany kanału. Wyjście chyba po drugiej stronie. Raczej dość wysoko.
Tak swoją drogą nie wiem, jaki jest sens, na przykład tutaj te wszystkie takie, te są robione. Ja nie wiem, jaki jest sens ustawiania akurat tak w ten sposób tych e, podestów, jak po nich nie można normalnie poruszać, tylko trzeba skakać i się bawić. No ale to jest tylko gra komputerowa.
Ruszaj się i nie miej nadziei, że niebiescy po ciebie nie zejdą.
Hmm. Ruszam się. Nie widać? Jakbyś...
Ruszaj się i nie miej nadziei, że niebiescy po ciebie nie zejdą.
Zejdą, to będą dwóch snajperów. Taki spoiler, hehe.
Słyszę coś w eterze. Cholera, wygląda na to, że przewidzieli, gdzie się schować. Wysłali przodem oddział snajperów.
No to spoko. Bawimy się z nimi. Będą znali moją gościnność! Czemu ja tu spadłem, już wolałbym zginąć i zacząć od góry, a nie biegać jeszcze raz. Mniejsza o to, nie lubię tych rur, bo strasznie wolno się po nich chodzi. Wolę tak wskoczyć, wylądować na nich i... No dobra, snajper! Snajpa! No. O, przeżyłem. Przeżyłem dwie kulki na klatę. Takie bit... Takie bufory! Że dwie kulki na klacie i on... Ja dalej biegam, hehe, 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 taki męski żarcik. No. No i kolejne. Bufory ratują życie. Zrób mammograf. Be, bez buforów życia nie będzie.
Zdejmij tych dwóch snajperów albo zejdź im z drogi, tylko się tu nie przenieś.
No. <laughs> No, <laughs> to, to, to człowiek. Stoi, stoi, ja chcę już czekam, czyham, żeby mu broń zabrać. On stoi, on czeka. A potem nagle pyk, no, fajnie. Reflux jest, reflux e, bardzo duży.
Zdejmij tych dwóch snajperów albo zejdź im z drogi, tylko się tu nie przenieś.
O i co? O ha ha ha, kopniak pod pachę. Uuu, hu, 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 hu. A teraz szybko do drugiego snajpera, gdzie on jest? Um, teraz tu trzeba będzie przebiec. Na koniec. Dobra, walić tam tego drugiego snajpera. Oj, oj, fight, czy była zmęczona? Się nie dzieje w sumie, że może być zmęczona.
Są w środku.
No, widać właśnie latarencję.
Uciekaj, Faith.
Eee, tu. Tak, taki przycisk, który w ogóle nie odstaje od... Eee, no, taki przycisk, który w ogóle nie odstaje od... Eee, tego. Od tekstur ścian. Nie ciężko go zauważyć. No a teraz będzie joho, banzai i te wszystkie sprawy. To zaboli. Ała.
Dobra. Blokowanie awaryjne bramy. E, what? Aha, <laughs> można też przejść, po to skakać. Sezamie! Otwórz się.
To wjazd do Hampton House. Twoje wyjście. Scyzor jest niedaleko.
Eee. O. Dobra. Trzeba, trzeba wejść na górę. A jak wejdziemy na górę, to będziemy kończyć odcinek. No. Kurna, ja coś mało mówię na tym odcinku, ale w końcu to jest taka gra, że mogę tu mało mówić, a dużo się dzieje na ekranie i tak. Emocje. Prawy. Hem. Dobrze. Próbujcie takie coś w realu zrobić. Takie skoczki, moczki i tak dalej. Choć widzę, że niektórzy ludzie, ludzie tak robią. W końcu ta gra była na czymś inspirowana, na parkurze. Ale akurat w Polsce w wielu miejscach ciężko robić jakiś le parkour, bo jednak nie ma do tego budynków. Ale parkour po ziemi to taka sobie sytuacja. Aha. O. Dobrze, tak. Dobrze, to o to mi chodziło. Zróbmy to na dwa razy. Będzie przyjemniej, będzie dłużej, dłuższe odcinki, to widzowie to lubią. A wejdźmy tutaj, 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 szybko, szybko, szybko. Smętna muzyczka. Hop. Teraz będziemy poczekać na ten drugi dźwig. A on się tutaj, prawda, zjedzie. No. Dobrze. I tutaj zobaczymy niespodziankę. Panowie policjanty, milicjanty. W białych skafandrach a la Power Rangersy. Schowam się tutaj. I tutaj się z wami pożegnam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Zagrajmy w Mirror's Edge. Trzymajcie się. Do zobaczenia.